Cześć.
Witajcie w podcaście Fiszki Pana Boga i dzisiaj mocny temat.
Trudny temat.
No zobaczymy, czy trudny. Czystość.
Mhm.
I napisaliśmy sobie tą listę z tymi tematami tak naprawdę już 4 lata temu.
Mhm.
I napisaliśmy czystość małżeńska, a z przodu chyba w nawiasie było przed, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Że przedmałżeńska.
Mhm.
O czym chcemy gadać w ogóle?
No, jakby chyba każdy wie, czym jest czystość przedmałżeńska, no nie?
I koniec tematu.
<laughs> I koniec tematu.
<laughs> Koniec odcinka.
No ale mówiliśmy, że ten podcast będzie też naszym świadectwem. I naszym świadectwem jest to, że my przed ślubem chodziliśmy ze sobą 7 lat.
No.
No i gdzieś staraliśmy się wytrwać w tej czystości. I w ogóle mieliśmy związek na odległość, więc jak się spotykaliśmy, to się spotykaliśmy zazwyczaj w Łodzi, u mnie w mieszkaniu, nocowaliśmy razem i w ogóle to tak sobie myślę z perspektywy czasu, że to jest tak niesamowicie, że nam się udało, ale to też nie jest tak, że my jesteśmy jakimiś herosami w ogóle ten...
Nie, to jest jakaś też łaska, nie?
Tak, no i też, ja nie wiem, czy pamiętasz, podjęliśmy wtedy sobie takie postanowienie, że mówiliśmy dziesiątkę różańca za siebie codziennie.
Tak, tak.
Tak, i ja myślę, że to nam dało siłę, nie? Żeby wytrwać tak już.
Tak. To był związek też na początku nie na odległość, bo zaczęliśmy chodzić ze sobą w liceum, no to każdy mieszkał u siebie.
Pierwszy rok to było w sumie.
Potem ja byłem w Gdańsku, ty byłaś jeszcze w Bytowie, widzieliśmy się w weekendy. Potem ty byłaś w Łodzi, ja byłem jeszcze w Gdańsku, no to wtedy widzieliśmy się co jakiś czas i to też czasami w Bytowie u rodziców. A potem ty byłaś jeszcze w Łodzi, a ja już byłem w Berlinie i w weekendy w Łodzi.
Dokładnie.
Nie. I dostałem kawałek podłogi do spania u ciebie.
No, także w sumie <laughs> mój jest ten kawałek podłogi i u Ewy.
<laughs> U ciebie i u Ewy.
No, bardzo, to był bardzo dobry czas.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
No, ale tak sobie myślę właśnie, powiedz, czy warto? Czy warto wytrwać?
Warto.
No bo teraz się mówi, no ale przecież trzeba się sprawdzić, bo co jak po ślubie się okaże, że do siebie nie pasujemy?
No ale co ty chcesz sprawdzać tak naprawdę? No bo kurczę, do jakiej miarki chcesz to w ogóle przyłożyć? I co ty w ogóle chcesz sprawdzać, człowieku? O co chodzi w ogóle? Nie wiem.
No ja tego też nie rozumiem. Jakby dla mnie, mi się wydaje, że jeżeli pasujemy do siebie psychicznie, pasujemy do siebie też jakby no uczuciowo, nasze style życia, nasze wartości, no to fizycznie też się dopasujemy. Tylko że też trzeba rozmawiać, nie? O pewnych rzeczach i to też jest ważne. No.
No bo też nic ci nie da, jeśli sprawdzisz się w wieku 18 lat, 19 Żeby potem ślubować sobie na całe życie, a ta nasza, jeśli chodzi teraz już tylko w ogóle o strefę fizyczną, to ta fizyczność się z latami zmienia.
Mhm.
I to, co ty sobie sprawdziłeś w wieku nastu lat, czy początek 20 lat, to już po 30, 40, 50 i tak dalej nie jest aktualne.
No dokładnie, dokładnie.
Po urodzeniu dzieci to nie jest aktualne.
Mhm, dokładnie.
Więc to jest taki argument, nie, że ja muszę się sprawdzić, to jest takie po prostu usprawiedliwienie swoich po prostu wewnętrznych wszystkich sił, które mnie napędzają do tego, żeby się sprawdzić.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Tak, ale ja też tak sobie myślę, jeszcze jest inna kwestia, że jakby to współżycie nigdy nie pozostawia ciebie takim czystym, ale w tym sensie takim psychicznym i emocjonalnym. I zawsze jest tak, że to pozostawia coś.
No.
I jakby chodzi mi o to, że to się nie kończy na tej fizyczności.
Mhm.
I potem to się ciągnie za nami w jakiś sposób. I teraz kwestia tego, w jaki sposób ty przeżywasz ten akt fizyczny, to też potem emocjonalnie jesteś albo po prostu styrany totalnie, albo jesteś podbudowany.
Tak.
I to też jest mega ważne, nie?
Mhm. Mhm.
A jeżeli ty idziesz tylko po to, żeby się z kimś sprawdzić, to ta osoba też ma do ciebie takie podejście.
No bo
Jesteś takim testerem, tak? I to jest takie przedmiotowe mocno.
no my się skupiliśmy mocno na tej cielesności i myślę, że to, co mieliśmy powiedzieć w tej kwestii, to w miarę powiedzieliśmy.
Mhm.
Ale też, co ja bym chciał powiedzieć, co jest dla mnie troszkę ważniejszym tematem w kwestii czystości małżeńskiej i przedmałżeńskiej, to jest coś, oczywiście ta czystość serca, ale z której wynika czystość intencji.
Mhm.
Bo o co chodzi w tej całej nieczystości, nieczystych myślach, nieczystych czynach i tak dalej? To chodzi o to, że ja mam złe zamiary wobec ciebie i mam złe intencje wobec ciebie. Nieczyste intencje, czyli ja chcę sobie coś wziąć.
Mhm.
I ta nieczystość wynika bezpośrednio z jakiejś tam pychy.
Mhm.
A że ja chcę sobie coś zrobić i
Kosztem twoim.
nie licząc się tym kosztem nawet, nie?
Mhm. Tak, tak, ja właśnie też chciałam powiedzieć, że jakby dla mnie ta czystość to nie zamyka się właśnie tylko w tej sferze fizycznej, nie?
Mhm.
Bo to się tak się bardzo utarło, że czystość przedmałżeńska, no to wiadomo, nie? Czystość małżeńska, czyli nie zdradzamy męża żony.
No bo to się tak łatwo, przepraszam, utarło. Przed ślubem nie wolno, po ślubie wolno.
Mhm. Tak.
A po ślubie tak naprawdę też nie wolno, tak jak myślisz.
No tak.
Nie? Po egoistycznemu też nie wolno. W sensie takim, nie, że nie wolno, tylko ja nie lubię tego nie wolno, ale nie warto, bo to nie ma wartości, nie?
No tak. Mhm. Nie warto. Mhm, dokładnie. Ale tak sobie myślę właśnie, że dla mnie to też się sprowadza do takiej uczciwości małżeńskiej, no nie?
Mhm.
Ta czystość.
Czystość w uczciwość, no.
Czystość jakby też jest spójna bardzo z tą uczciwością.
Także to myślę, że to jest ważne. Ale tak sobie myślę też w kontekście rodziny i dzieci, że to jest bardzo taki trudny temat, żeby rozmawiać na przykład z dziećmi, nie? Swoimi. Ja wiem, że nasze dzieci są bardzo malutkie, ale przyjdzie taki moment, w którym ja chciałabym porozmawiać z moją córką o jakiejś tam też seksualności, o czystości, dlaczego warto, dlaczego nie.
Mhm. Mhm.
I wiem, że to będzie mnie bardzo dużo kosztować. Że to będzie mnie kosztować złamania w sobie pewnych rzeczy, żeby też z nią porozmawiać. A dlaczego chcę z nią rozmawiać? Żeby ją chronić. I to może brzmi abstrakcyjnie, ale chodzi o to, że jak ona będzie świadoma pewnych też rzeczy, nie żeby jej teraz pokazać super świat fajerwerków w ogóle, co to tam nie jest, ale chcę jej powiedzieć o tym, żeby ona też stawiała granice innym ludziom.
Tak. Tak.
Bo czasami można komuś zrobić krzywdę i jakby początkiem są pewne teksty, które nie są właściwe, nie? Które dziewczyny słyszą. Albo nie wiem, przychodzi ładna kobieta obok placu budowy i jest ty, nie?
Mhm.
I to już się jakby od tego zaczyna, nie? To są jakieś takie pewne przekraczanie granic. No i ja chcę, żeby nasze dziecko wiedziało, w którym momencie ma powiedzieć komuś, ej, słuchaj, stop, nie? Ja się z tym nie zgadzam.
Mhm. No.
Jest tak dużo różnych sytuacji na świecie i dlatego wiem, że ja będę musiała jako ich mama w sobie coś złamać, żeby z nimi usiąść i powiedzieć, słuchajcie, teraz musimy pogadać tutaj na taki temat, nie?
Mhm. Mhm. Ale tak po prostu, no, to jest teraz może trudne, ale po prostu jeśli człowiek się oswaja z tym tematem i wychodzi z tego takiego niedojrzałego patrzenia, że nie wolno, wolno, tylko bardziej nie warto, warto, to wtedy bardziej swobodnie rozmawiasz na ten temat, też z dziećmi.
Tak. Mhm. Mhm.
Ale co właśnie ważne, to co powiedziałaś dla mnie jest, że chodzi o to, że dużo takich przypadków wykorzystania polegało na tym, że pewna granica została nierozpoznana.
Mhm, dokładnie.
Żeby teraz to zabrzmiało jasno. Ofiara jest ofiarą i to nie jest tak, żeby teraz nie było myśli, że ofiara jest współwinna.
Mhm. Nie, absolutnie. Mhm.
Ale ta ofiara, ona nie widziała pewnych granic, które zostały przekroczone.
Po prostu nikt jej tego nie powiedział, bo skąd taki dzieciak ma wiedzieć, nie?
Nie, bo tak, bo to jest taki akt manipulacyjny na początku, psychologiczny chwyt, a później jak już pewne granice widać i zostały przekroczone i wiadomo, że się coś złego dzieje, to czasami czy zazwyczaj jest za późno i dochodzi do tego, do czego dochodzi.
Mhm. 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 Dokładnie.
I o to chodzi, żeby w tej takiej świadomości dzieci zasiać pewną wiedzę, co jest normalne, a co nie powinno w tym czasie i w tej relacji być miejsca.
Dokładnie. Dokładnie.
Żeby mogła też ta osoba, przyszła ofiara, to są na razie teraz powiedzmy mówimy o naszych dziewczynach, które chcemy w tej kwestii uświadamiać, z nimi rozmawiać, ale to mogą być różne osoby, Żeby potrafiły w odpowiednim momencie stanowczo powiedzieć nie, krzyknąć, zawołać o pomoc i tak dalej.
Mhm.
I czasami masz, no niestety taki jest świat, styczność z taką przemocą, przeciwko której to też nie zadziała.
Mhm.
Ale to już jest jakby, wiesz, masz szybciej jakąś taką czerwoną lampkę w głowie, nie?
Dokładnie. Dokładnie, ale też właśnie fajne jest to, że czasy się zmieniają i coraz bardziej swobodnie się rozmawia o pewnych rzeczach, no nie?
Mhm.
Bo jeszcze kilka lat temu w domach to były takie tematy tabu, no nie? Za dużo się nie mówiło i najwięcej czego człowiek się dowiadywał to ze szkoły, z internetu, coś tam.
Mhm, mhm.
Jak się, no jakby, i to też jest fajne właśnie, że coraz bardziej jesteśmy świadomi i coraz bardziej potrafimy rozmawiać, nie? Na pewne tematy, że to jest właśnie ważne, żeby w domach rozmawiać ze sobą.
Mhm. No właśnie cały czas wracam do tej cielesności, ale ja chciałbym wrócić znowu do tej czystości w jeszcze innej kwestii. Zobacz, to czystość przedmałżeńska, czyli mam co do ciebie dobre intencje, i czystość małżeńska, że my potrafimy na pewne tematy rozmawiać bardzo otwarcie, tak jak teraz na tym podcaście, i pogłębiamy naszą relację.
Mhm.
I ta czystość małżeńska, dlaczego warto?
Mhm.
Bo ona będzie się wylewać na nasze środowisko, czyli przede wszystkim na nasze dzieci.
Mhm.
I my w tej czystości tworzymy środowisko, w którym możemy otwarcie właśnie rozmawiać na tematy też trudne, kiedy będzie na to czas.
Mhm.
Nie, na razie tematem trudnym jest, że nie będzie lodów, <laughs> bo jest kara, czy coś, czy cokolwiek, nie?
Tak.
To jest bardzo trudny temat na tym poziomie, ale właśnie to tworzy ta czystość, że nie masz żadnego brudu, który ci się zaplącze, nie masz żadnego syfu w relacji między nami, w naszej przestrzeni, która będzie mogła urosnąć do jakichś nie wiadomo jakich rozmiarów i po prostu psuć tą atmosferę.
Mhm. Mhm. Tak, właśnie, bo mhm. Tak, ja pamiętam, nie wiem, czy ty pamiętasz to, ale jakiś chyba z rok przed ślubem mieliśmy taką rozmowę. Nie wiem, czy ty to pamiętasz, jeszcze właśnie w Łodzi, że po prostu kawa na ławę, wszystko wyłożyliśmy. Co tam się działo, jakieś nawet rzeczy, które nam się wydawały, no jakieś stare, nieważne, ale po prostu wszystko sobie powiedzieliśmy. I zaczynaliśmy właśnie z taką uczciwością i z taką czystą kartką, no nie? I fajnie było właśnie wejść w małżeństwo bez już jakichś takich no syfów po prostu, bagaży, bo to potem właśnie, tak jak mówisz, rośnie, nie?
Bagaży.
Pewne rzeczy.
No, bo później, a powiem później, a potem powiem po ślubie, a potem nie wiadomo kiedy, a potem ta druga osoba sama coś tam odkrywa, coś, co nie było niczym wielkim, ale jeśli ta osoba druga tego nie wiedziała, no to no jest ból, niepotrzebny.
Mhm. No jest jakaś rana, nie? Zostaje. Jest ból i to też to zaufanie wtedy gdzieś tam nadużywanie.
No.
No ja mam taką jedną koleżankę, która kiedyś mi powiedziała, co mnie w ogóle totalnie tak zbiło z tropu, że wiesz co, ja się boję, że mojego męża, jak on by poszedł teraz gdzieś na imprezę i się napił, on mnie na pewno zdradzi.
Nie? I wiesz, i to chodzi o to, że były jakieś pewne zranienia, jakieś tajemnice w tym małżeństwie i w ogóle nie ma zaufania, nie? I to jest w ogóle no, straszne. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, że każde jakieś, nie wiem, twoje wyjście na imprezę firmową i ja po prostu już jestem przekonana w 100%, że ty mnie zdradziłeś. Ja wiem, że znowu wracamy do tej, ale to jest bardzo ze sobą powiązane. To nie może być jakby jedno nie istnieć. A rozumiesz, że to jest, że jak nawet rozmawiamy o tym zaufaniu i o tej czystości intencji, to i tak się ostatecznie łączy z tą cielesnością. Więc dlatego co chwilę wracamy do tego i to jest takie, to się wszystko...
Gdzieś tak, no, bo to jest to samo, tylko że na różnych poziomach. Ja mi się wydaje, że ta czystość na poziomie cielesności to jest najniższy poziom czystości.
Dokładnie. Mhm. W sumie tak.
Nie wiem, czy teraz mówię poprawnie, ale to, co do tej pory doświadczyłem i może za 50 lat małżeństwa powiem, że jest całkowicie na odwrót, ale co ja teraz widzę, że poziom czystości jakby tej cielesnej to jest najniższy poziom. To jest po prostu ogarnięcie hormonów.
Mi się też tak wydaje. Jakby...
Jak masz 18 lat, 19, ciężko ogarnąć, ale to jest ogarnięcie cielesności tak naprawdę.
<laughs> To jest trudniej. Najłatwiej...
Trudniejsze są te wyższe poziomy czystości.
Mhm.
Czystość intencji, czystość w rozmowie, czystość w powierzaniu tajemnic. Co dla mnie też i dla ciebie też jest ważne, czystość w finansach. Że na przykład to nie chodzi o wzajemną kontrolę, ale ty wiesz, na co idą pieniądze, ja wiem, na co idą pieniądze.
Mhm, tak.
Że nie ma czegoś takiego, że pieniądze giną z domu, że one uciekają w jakiś tam alkohol, jakieś ciemne interesy, czy torebki.
Mhm, tak. Mhm. <laughs> Botoks.
No, czy cokolwiek, ale po prostu jest ta czystość. I te pieniądze to myślę, że to jest tak nad tą cielesnością, ale
Mhm. Jakby też nad cielesnością jest...
to jest taka fontanna, to się wylewa jedno na drugie.
Mhm. Wbrew pozorom tą cielesność jest chyba najłatwiej opanować, no nie? Bo najwięcej się o tym mówi, a tak naprawdę to jest człowiek, to jest początek, nie?
Wbrew pozorom, tak. To jest początek.
I to w sumie tak sobie myślę, że jak już tutaj leżymy, no to to jest ciężko, nie? To jest po prostu początek.
No i właśnie mi się wydaje też, że jakbyśmy to usłyszeli 10 lat temu, że to jest dopiero początek, no to tragedia.
To jest... No.
I dlatego ja bym chciał tutaj też tobie powiedzieć, że to jest też łaska.
<laughs> Tak.
I to jest też jakby pewne szczęście i pewne sobie ustawienie rzeczy w głowie.
Dokładnie. Mhm.
I mi bardzo właśnie pomagały takie rozmowy oczyszczające, że czystość intencji tej rozmowy, że tu już nie było żadnych takich niedomówień, półtajemnic, półprawd, czegoś kombinowania, to bardzo pomagało opanować siebie też, bo to było uwalniające też, nie?
Mhm. Mhm. Dokładnie. I właśnie to się wszystko sprowadza do tej uczciwości poprzez szczerą rozmowę. Że to jest podstawa wszystkiego.
Mhm.
Jak ze sobą nie rozmawiamy, to wtedy nie budujemy tych wszystkich przestrzeni.
I tacy też przychodzimy do Pana Boga, jeśli mówimy o tej czystości też relacji między nami, ale też między nami a Panem Bogiem, to Też chodzi w tej czystości o to, żebyśmy nie przychodzili tacy, no tacy formalni, tacy, że wypada powiedzieć teraz Panie Boże i tak dalej, i tutaj, i w tytuły.
Mhm.
I czasami w modlitwie tak nas modlitwa prowadzi, że tak podchodzimy do Pana Boga, ale ogólnie to jest relacja tatusia i dziecka i to już jest level naprawdę pro-pro.
Mhm.
Jeśli do tego dojdzie, że to jest twój tatuś i przyjaciel, to nie mówisz formalnie, tylko wbiegasz i wskakujesz na kolana.
Mhm. Dokładnie.
Ze wszystkim, z twoimi brudnymi kolanami, z twoim usmarowaną buzią, z twoim całym brudem, ale też z twoim całą radością, jaką masz i nie masz nic do ukrycia.
Mhm.
Jak zaczynasz kombinować, to to jest ta nieczystość i Pan Bóg bardzo nie lubi tego właśnie tak, tego takiego skrywania, tylko mówi, przyjdź do mnie tak, jak jesteś, przecież wiem, jakim cię stworzyłem.
Mhm. Takiego fałszu. Mhm. No, dokładnie.
Nie? A my próbujemy te maski ubierać wobec Pana Boga, wobec siebie nawzajem czasami próbujemy, ale też przed samym sobą, nie?
Mhm. Ale też Ale też mamy takie doświadczenie w naszym małżeństwie, że jak pewne rzeczy nie zostały wypowiedziane od razu, że coś tam nam urosło w tej naszej relacji, to się tak zbierało, zbierało, zbierało i w końcu wybuchało w taki sposób, że było trzaśnięcie drzwiami, po prostu wielka awantura i krzyki.
Ale z jakiegoś powodu jakichś piardów.
Tak, to były absolutnie błahe powody.
No.
Tylko chodzi o to, że to właśnie narastało, no nie?
No.
I to jest też ważne, żeby budować tę relację stale. I to nie jest tak, że zawsze jest super i codziennie jest rozmowa i dialog małżeński, bo nie jest. Nie jest.
Nie.
<laughs> Nie. Także to też, bo my tak mówimy, że to jest wszystko takie Tak.
No, super.
To jest jakby mówimy o jakimś idealnym,
Może nawet nie idealnym, ale trochę też o tym, jak my to przeżywamy i jakie jest nasze marzenie naszej relacji.
sytuacji idealnej. Tak. Tak. I nasze dążenie, no nie? Do tego dążymy, a idealnie będzie pewnie w niebie.
No. No, daj Boże.
Daj Panie Boże. Ale do tego dążymy i jakby to bardzo się sprawdza w naszym małżeństwie, takie podejście i no, chwała Panu.
Fajnie, zachęcajmy się nawzajem w tym, nie? Po prostu codziennie.
Dokładnie.
Dzięki, Panie Boże, za to spotkanie. Dziękujemy Tobie właśnie, tatusiu, że
Możemy wskakiwać na kolana.
tak, i tacy jacy jesteśmy. I czasami brudni, zmęczeni, zapłakani, rozkrzyczani, wściekli.
<laughs> Jak nasza Lilka.
No, czasami tupający nogami, ale Ty mówisz chodź, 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 chodź. Ja Cię przytulam.
Tak, dajmy się dzisiaj właśnie przytulić Panu Bogu, ucałować w czoło na dobranoc i chwała Panu.
Chwała Panu. Z Bogiem. Pa.
Z Bogiem.